Dzień dobry! Witam serdecznie w najbardziej wyczekiwanej premierze tego roku i tej jesieni na moim kanale i w najbardziej wyczekiwanym powrocie serii na tym kanale, czyli sezon drugi Korków z historii sztuki. Woo! Zaczynamy! Dzisiaj przed Wami odcinek pierwszy, który jednocześnie będzie takim, na którym zobaczycie, jakie zmiany będą wprowadzone właśnie od drugiego sezonu w tej serii, w serii Korki z historii sztuki. Po pierwsze, to co się zmieni, to to, że korki będą ukazywały się od teraz regularnie jako seria cykliczna na moim kanale z regularnością raz w miesiącu. Bang! Po drugie, to co się zmieni, to to, że będziecie mieli wpływ na to, na jaki temat odcinek nagrywam. I jak już ostatnio zauważyliście, ci z Was, którzy mnie obserwują na Instagramie, wybieraliście temat odcinka, który nagrywam dzisiaj, a więc odcinka pierwszego serii drugiej. No i za chwilę zobaczycie, jakie były wyniki głosowania. Po trzecie i najważniejsze, największa zmiana to przede wszystkim to, że od sezonu drugiego korki z historii sztuki będą totalnie wypasione. I dlatego mówię, że wypasione, dlatego że korki z historii sztuki będą się ukazywały z kartami pracy, które będziecie mogli sobie bezpłatnie pobrać do każdego odcinka i sobie na nich pracować. Będą przygotowane do wydruku na formacie A4, ale też będziecie mogli na nich pracować digitalowo, jeżeli ktoś z Was robi notatki na tablecie. Także od teraz będzie to taki produkt w zasadzie, powiedzmy, na moim YouTubie, który będzie taki pełnowymiarowy i z którym będzie Wam się naprawdę świetnie pracowało. Także nie przedłużam dłużej, zapraszam, jedziemy! Moja droga publiczność obserwująca mnie na Instagramie wybrała, że odcinek pierwszy serii drugiej będzie dotyczył, uwaga, epoki średniowiecza. Tak, ostatecznie zdecydowaliście, że porzucamy starożytność, że ten starożytny Rzym, może innym razem, może jeszcze na niego kiedyś zagłosujecie, to do niego wrócę. A dzisiaj w takim razie jedziemy ze średniowieczem, które wygrało jednym głosem z nowożytnością. I jako że ja ostatnio jestem bardzo mocno usidłana w tematy architektoniczne, to dzisiaj również odcinek będzie dotyczył architektury i zapraszam Was na architekturę karolińską. Jeżeli już mnie znacie trochę, to wiecie, że dla mnie zawsze bardzo ważny jest kontekst epoki, więc od tego zacznę, żebyśmy w ogóle znaleźli się, gdzie my jesteśmy na osi czasu, gdzie jesteśmy na mapie, jak to wszystko wygląda. I teraz tutaj przede wszystkim to, co musisz wiedzieć, to architektura karolińska jest oczywiście częścią sztuki karolińskiej, nazywanej czasem renesansem karolińskim, dlatego że jest to moment, kiedy sztuka naprawdę bardzo bujnie się odradza.
Po drugie, musisz wiedzieć, że sztuka karolińska jest tylko jedną z dwóch takich ważnych części sztuki preromańskiej. A sztuka preromańska oczywiście mówi Ci o tym, że jesteśmy przed romanizmem, czyli ona będzie trwała tak naprawdę od upadku Cesarstwa Zachodniorzymskiego właśnie do rozpoczęcia się sztuki romańskiej w Europie Zachodniej. Jesteśmy więc w Europie Zachodniej, w państwie Franków w VIII i IX wieku. W zasadzie połowa VIII, IX wiek, także przełom właśnie tych dwóch wieków. No i przede wszystkim państwo Franków, a więc państwo, które w tym czasie jest rządzone przez Karola Wielkiego. Karol Wielki był bardzo ważną postacią. To jest władca, który w tym momencie zdobędzie dla państwa Franków nowe terytoria, podbije przede wszystkim we Włoszech Longobardów, dalej na wschód Sasów, następnie Bawarów, również przesunie zachodnią granicę i przesunie Arabów aż po rzekę Ebro. Także jest to bardzo ważny władca w tamtym czasie, w tej części Europy, który też właśnie, tak jak powiedziałam już zresztą, przyczyni się do bardzo dużego rozwoju i odrodzenia sztuki. Dlatego też właśnie czasy, o których dzisiaj opowiadam, są nazywane renesansem karolińskim. Takim najważniejszym wydarzeniem, który będzie też takim upieczętowaniem tej władzy Karola Wielkiego, będzie oczywiście jego koronacja na cesarza Cesarstwa Rzymskiego, która odbędzie się w roku 800, równiutko, więc łatwo zapamiętać tą datę, w Rzymie. I tej koronacji Karola Wielkiego dokona papież Leon III. I w ten właśnie sposób tą koronacją zostaje odnowiona ta idea Cesarstwa Zachodniorzymskiego i jednocześnie też musimy powiedzieć, że w tym momencie Karol Wielki jest takim władcą, który poza Wyspami Brytyjskimi rządzi w zasadzie całym tutaj terenem zachodniej Europy, która jest chrześcijańska. No i myślę, że to jest tyle takich naprawdę najważniejszych, kluczowych informacji z kontekstu polityczno-historycznego, który powinnaś sobie zapisać właśnie w nasze piękne karty pracy. A teraz w takim razie przejdę do architektury, czyli do clou tego odcinka dzisiejszego. Jedziemy! Jeżeli chodzi o architekturę karolińską i o listę obiektów do matury, które powinieneś, powinnaś znać, rozpoznawać, albo chociaż ode mnie raz o nich usłyszeć, to jest takich obiektów 5 na tej liście i są to takie kościoły opackie często, które do dzisiaj częściowo się zachowały, bo się w ogóle nie zachowały, natomiast są bardzo ważne. No i tutaj może w takim razie zacznę od kaplicy pałacowej właśnie Karola Wielkiego, która powstała w VIII wieku w Akwizgranie, czyli niemieckim Aachen. Następnie, chronologicznie idąc, mamy też z VIII wieku kościół opacki w Centuli, który niestety się nie zachował do naszych czasów, ale wiemy po rekonstrukcjach planów, że był to kościół, w którym powstał pierwszy westwerk karoliński. No i tutaj od razu podaję oczywiście słówko westwerk, czyli rozbudowaną część zachodnią kościoła i to słówko powinieneś sobie jako pierwsze już od razu wpisać oczywiście w kartę pracy na końcu, tam gdzie jest na to przeznaczone miejsce. Idąc dalej, też z VIII wieku pochodziło opactwo w Lorsch, po którym zachowała się już dzisiaj tylko i wyłącznie brama, która jest bardzo wyjątkowa, zresztą też jest bardzo ważnym obiektem, więc ją koniecznie sobie zapamiętaj. Z przełomu VIII i IX wieku pochodził kościół opacki w Fuldzie, a z IX wieku najpóźniejsze było opactwo i kościół opacki przede wszystkim w Korbaj. I to opactwo, ten kościół opacki do dzisiaj się zachował i jest właśnie najstarszym zachowanym westwerkiem karolińskim. I teraz przejdziemy do najważniejszego obiektu z tego okresu, a więc najważniejszym obiektem architektury karolińskiej, który sobie dokładniej zanalizujemy, jest oczywiście kaplica pałacowa Karola Wielkiego w Akwizgranie, a więc niemieckim Aachen. Jest to obiekt, który pochodzi z VIII wieku, po Chrystusie oczywiście. Architektem tego założenia był Odo z Metzu. To też trzeba wiedzieć, to jest mega ważna informacja. Jeżeli chodzi tutaj o funkcję tego obiektu, no to jest to po prostu kaplica pałacowa. To, co jest bardzo ważną informacją jeszcze tutaj, w tym obiekcie, no to przede wszystkim ten fakt, o którym powinieneś wiedzieć, że Odo z Metzu, projektując ten obiekt, inspirował się formą architektoniczną obiektu, który już na pewno znasz, bo jest wcześniejszy. To był obiekt San Vitale w Rawennie i to ten budynek świętego Witalisa z VI wieku jest inspiracją bezpośrednią właśnie dla architektury kaplicy pałacowej Karola Wielkiego w Akwizgranie. Kaplica pałacowa w Akwizgranie jest ekstremalnie ważnym obiektem, dlatego że poza tym oczywiście, że się znajduje na liście do matury, to przede wszystkim jest jednym z wielu architektonicznych ulubieńców maturalnych i pojawia się na maturze w kółko, no wraca jak bumerang. Ostatnio na maturze kaplica pałacowa była w roku 2016, wcześniej w 2015, a jeszcze wcześniej w 2011. Także jest to obiekt, którego nie możesz po prostu pominąć w swojej nauce do matury. No i skoro jest to taki ważny obiekt, jak sama powiedziałam, to w takim razie przyjrzymy się mu z bliska. Przejdźmy w takim razie najpierw na plan, czyli na rzut obiektu. Widzimy, że jest to budynek, który jest założony na planie centralnym.
Ma ośmioboczną nawę główną, która jest obwiedziona dookoła obejściem, a więc ambitem, który jest z kolei przeprowadzony na planie szesnastokąta. I to jest pierwsza właśnie inspiracja kościołem świętego Witalisa w Rawennie, dlatego że tam San Vitale było oktogonem, czyli było budynkiem na planie ośmiokąta foremnego. Tutaj natomiast widzimy to powtórzenie w nawie głównej, która jest ośmioboczna, a obejście jest zdwukrotnione, czyli właśnie szesnastokąt foremny. Idąc dalej, analizując plan, widzimy, że przy wejściu znajdują się dwa obiekty na planie koła. Są to klatki schodowe, więc to nam od razu rzeczywiście na samym rzucie nawet podpowiada, że ten obiekt jest wielokondygnacyjny. Nawet nie musimy patrzeć na bryłę i już to wiemy, że tak powinno być w zasadzie. No i dalej widzimy też, że prezbiterium jest zakończone absydą, ona jest zakończona prostokątnie. Natomiast też pamiętaj, że kościoły w tym czasie będą orientowane. To jest też bardzo ważne, to możesz sobie w terminologii zapisać. Orientowane to znaczy, że prezbiterium, a więc miejsce najważniejsze w kościele, tam gdzie znajduje się ołtarz, jakby serce kościoła, będzie zawsze skierowane na wschód. To, co możemy jeszcze odczytać z planu, to przede wszystkim to, że nawa główna od wejścia jest oddzielona masywnymi arkadami w przyziemiu. I to widać na rzucie, widać to również na przekroju, widać to oczywiście na zdjęciach wnętrza. Następna, ostatnia informacja, taka z istotniejszych, które odczytamy z tego planu, no to przede wszystkim są sklepienia, które zostały wrysowane na rzut, czyli rzut sufitu, który został wrysowany na rzut po prostu obiektu. I tutaj widzimy takie charakterystyczne krzyżyki, więc możemy od razu się domyślić, że ta część tego obiektu została przesklepiona sklepieniem krzyżowym. I to w zasadzie na rzucie będzie tyle. Przejdziemy teraz w takim razie do bryły i dekoracji obiektu. Ok, w takim razie przejdźmy do bryły. Widzimy na zdjęciach z zewnątrz oraz na przekroju, jest to bardzo łatwo do zauważenia, że jest to bryła, która jest raczej zwarta, nie jest bardzo monumentalna, aczkolwiek widać bardzo łatwo na pierwszy rzut oka takie charakterystyczne spiętrzenie bryły. I też od razu możemy tutaj zauważyć, że nawa główna jest wyższa od nawy bocznej, czyli tutaj w tym przypadku obejścia ambitu. I to, co jest też charakterystyczne, że tutaj, tak jak w klasycznym w zasadzie powiedzmy układzie bazylikowym, właśnie ta nawa główna jest wyższa od bocznej i ma też dzięki temu światło własne, ponieważ powyżej dachu nawy bocznej, czyli tutaj ambitu, znajdują się okna nawy głównej. Ona ma własne światło, własne okna właśnie powyżej dachu ambitu. Z zewnątrz obiekt dekorację ma raczej bardzo surową, tam nie za wiele się dzieje. Natomiast jak przejdziemy do środka, to widać już też bardzo piękny, taki symetryczny, też rygorystyczny sposób kształtowania dekoracji. Kiedy spojrzymy na przekrój, widzimy też od razu, że mamy tutaj zaznaczone stropy, które znajdują się ponad ambitem.
A więc jest to dla nas od razu informacja, że te klatki schodowe, które widzieliśmy na planie, prowadzą na emporę, czyli takie miejsce, też od razu kolejne słówko dla Ciebie do słowniczka, bardzo ważne w całej architekturze średniowiecznej. Empora, czyli takie miejsce, które rozszerza Ci przestrzeń w kościele, takie dodatkowe właśnie pięterko, powiedzmy taka antresola. No i tutaj właśnie ten ambit nad ambitem znajduje się ta empora, na nią właśnie prowadziły te klatki schodowe, które widzieliśmy na rzucie i też widać je pięknie właśnie w przekroju, gdzie mamy taką czarną, poziomą kreskę, która nam mówi o tym, że jest to przekrojony w tym właśnie rysunku strop, a skoro jest to przekrojony strop, to można tam wejść, a więc jest to przestrzeń użytkowa i jest to właśnie empora, czyli ten obiekt, reasumując, jest dwukondygnacyjny, jeżeli chodzi o użyteczność, funkcjonalność. Natomiast jak przejdziemy teraz i przyjrzymy się dekoracji, no to widzimy, że ściana oddzielająca przestrzeń centralną od obejścia jest czterokondygnacyjna. I ta dekoracja czterokondygnacyjna, która na tej ścianie właśnie oddziela nam nawę główną od tego ambitu, widzimy w partii przyziemia, tak jak już powiedziałam, bardzo takie przesadziste, masywne arkady. Następnie na drugiej i trzeciej kondygnacji tej dekoracji ściany widzimy przeźrocza, które zresztą na drugiej kondygnacji pięknie pozwalają nam spojrzeć z empory właśnie na dół do nawy głównej. I ostatnia kondygnacja to są właśnie te okna nawy głównej, dzięki którym właśnie też jest światło pięknie wpuszczane do środka. I ostatnia informacja, do której możemy się tutaj odnieść, którą widać pięknie na rysunkach, no to jest przede wszystkim oczywiście przesklepienie tego obiektu, czyli jakie mamy dachy zastosowane, jakie sklepienia ewentualnie. Widzieliśmy już na rzucie, że zostały wpisane częściowo, przynajmniej w ambicie, sklepienia krzyżowe. Natomiast widać pięknie na przekroju, że nawa główna jest przekryta sklepieniem klasztornym. No i tutaj po prostu uważaj na te obiekty wczesno-średniowieczne, które nigdy nie mają, nawet jak są właśnie na planie centralnym, prawie nigdy nie mają kopuły, takiej jak później jesteśmy przystosowani do tego, że jak widzimy obiekt centralny, no to kopuła i nara. Tutaj nie, tutaj jest właśnie sklepienie klasztorne i na to trzeba uważać. Jeżeli chodzi teraz jeszcze o dekorację, czyli ostatni punkt, jeżeli chodzi o wnętrze, to zwróć uwagę, że poza tymi wszystkimi architektonicznymi rzeczami, o których powiedziałam, te przeźrocza i tak dalej, i tak dalej, arkady w przyziemiach, no to przede wszystkim jak spojrzymy do góry, a więc podniesiemy głowę, na zdjęciu pięknie to widać właśnie wnętrza, widać tą dekorację i to bogactwo dekoracji przede wszystkim, gdzie są właśnie te złocenia, te freski, mozaiki, które były właśnie też bardzo częstą dekoracją właśnie obiektów wczesnośredniowiecznych.
I to jest właśnie też ten kontrast, zwróć uwagę, jak surowa jest dekoracja z zewnątrz właśnie, a jak bardzo dekoracyjne jest wnętrze. No i to by było na tyle. W zasadzie nie jesteśmy w stanie tutaj już dużo więcej powiedzieć. To są takie najważniejsze rzeczy. Jak zapamiętasz to, co powiedziałam, to i tak jest super ekstra. Także dziękuję za oglądanie pierwszego odcinka z drugiej serii i widzimy się w drugim. Oczywiście będziesz mógł, będziesz mogła zdecydować, o czym nagram następny odcinek, także wyczekujcie ankiety na moim Instagramie, myślę, że też tutaj na YouTubie. Także dzięki jeszcze raz, dobrej pracy. Jeżeli macie jakieś pytania, zostawcie je w komentarzu. Jeżeli ten odcinek Wam się podobał, jesteście zadowoleni z powrotu i z formy powrotu Korków z historii sztuki, koniecznie dajcie łapkę w górę, subujcie kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. No i zostawcie komentarz, żebym wiedziała, żeby robić tą serię dalej. Koniecznie. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego. Pa!